Zaczynamy magazyn Kram Start Elbląg. W tym odcinku pokażemy Wam, jak elbląska drużyna rozbiła beniaminka Superligi KPR Kobierzyce 33-18. Sprawdzimy, jak kolejna zawodniczka radzi sobie z power rzutem. A na koniec w sytuacji podbramkowej testujemy Magdę Balsam. Startujemy!
Na pewno nie zlekceważyłyśmy. Nie wiem, czy Jakiś taki chaos totalny, myślę, że najbardziej w obronie się wkradł. Kilka słupków na początku i gdzieś tam później zaczęłyśmy jakieś niemądre decyzje podejmować. No i w pierwszej połowie wynik był tylko jedną bramką, ale myślę, że sobie wytłumaczyłyśmy w szatni na spokojnie, podeszłyśmy, co mamy poprawić.
Na szczęście w drugiej połowie się obudziłyśmy, no i grałyśmy swoją piłkę ręczną, a nie tak jak na początku nam narzucił rywal i chyba to właśnie, że przystosowałyśmy się trochę do gry rywala, a w drugiej połowie zaczęłyśmy grać swoją piłkę ręczną. I myślę, że trochę też taka złość sportowa, że kurde, że musimy wygrać ten mecz i zebrałyśmy się w sobie i było do przodu.
Druga połowa już było mnóstwo błędów własnych, takich strat indywidualnych po naszej stronie i to miało duży wpływ na ten wynik. Ale niemniej chciałem tutaj pogratulować szerokiej ławki i bardzo dobrego zespołu.
Kolejna zawodniczka, która wylądowała na sofie u kibiców, to Dominika Grobelska. Nasza młoda zawodniczka na skrzydle spisuje się znakomicie. A jak radzi sobie w ogniu pytań?
A jakie uczucie Tobie towarzyszyło, gdy już w drugiej kolejce musiałaś podjąć walkę przeciwko swoim koleżankom z Jeleniej Góry?
Znaczy, wiadomo, fajnie było pojechać, że tak powiem, na stare śmieci, ale nie było jakichś takich sentymentów, że o, szkoda mi ich w ogóle. To jest sport. Każdy gra o punkty. Wiadomo, że po meczu możemy się przytulić, wypić kawę, ale na boisku nie ma sentymentów, nie ma przyjaciół, po prostu się gra przeciwko sobie i tyle.
Cały wywiad na luzie będziecie mogli zobaczyć już w czwartek na YouTubie, na oficjalnym kanale telewizji klubowej. Kibice testują kolejną zawodniczkę z power rzutem, tym razem mierzy się Ola Dankowska. Nasza doświadczona kołowa wcale nie miała łatwego zadania. Tym razem musiała poradzić sobie z innym kołem.
Piąte zaliczone. Jeszcze 10 sekund, ale to się nie liczyło. Dawaj, daj, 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 daj. O, spadło. Nie ma poprzeczka. I ostatnie 5 sekund.
Zabawa rozkręca się na dobre. Poza tym warto zwrócić uwagę, że konkurentki tylko czekają na błędy swojej koleżanki z drużyny. Za wiele nie zdradzamy. Jesteście ciekawi, jak Ola poradziła sobie w power rzucie? Cały odcinek obejrzycie już w piątek na YouTubie na oficjalnym kanale telewizji klubowej.
I am a lion, walking with lambs. You can't be a god if you're only a man. I'm a breaking the silence, so you understand. You can't tell me no, you know that I am a lion.
Oceń swoje umiejętności sportowe w skali od 1 do 10.
5.
Dlaczego tak mało?
Jeszcze dużo przede mną, jestem młoda. Mam nadzieję, że jeszcze dużo się nauczę.
Najlepsza zawodniczka startu.
Nie, nie ma najlepszej. Myślę, że jesteśmy jednością i każda z nas na swój sposób jest dobra.
Kto najczęściej w zespole żartuje?
Lisu, Mielcza, Ala Klarkowska.
Która z koleżanek ubiera się najlepiej?
Ojej, ciężko powiedzieć, zależy dla kogo. No, tak najlepiej to Ewa Andrzejewska z Jędzą.
Ulubione miejsce w Elblągu.
Starówka.
Dlaczego akurat to miejsce?
Klimatyczne.
Tematy najczęściej poruszane w szatni.
Nie ma jednego takiego, o którym cały czas rozmawiamy.
Czy jest jakiś temat tabu, którego teraz nam nie zdradzisz?
Nie mogę. Tajemnica.
Zespół, przeciwko któremu najbardziej nie lubię grać.
Vistal.
Dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak nie lubię po prostu.
Co cię bardziej mobilizuje do gry? Krzyk czy przytulenie?
Krzyk.
Przed meczem starasz się wyciszyć czy podbijasz emocje?
Podbijam.
Podczas meczu myślę o tym, czy dobrze wyglądam?
Nie.
Kto jest ulubienicą trenera?
Daria Gerej.
Najlepszy sposób na wypoczynek po rozegranym spotkaniu.
Dobrze zjeść i pójść spać.
A co robisz po przegranym meczu?
Dużo jem <laughs> i na pewno myślę.
Nie widać.
No. I na pewno dużo myślę, rozgrywam ten mecz jeszcze raz w głowie.
Jakie cechy powinna mieć idealna zawodniczka?
Ciężko powiedzieć.
Twoje dotychczasowe największe osiągnięcie sportowe.
Na pewno bycie w kadrze młodzieżowej i brązowy medal z Vistalem kilka lat temu.
Sportowe marzenie?
Zdobyć jak najwyższe miejsce w lidze w tym roku i na pewno złote to marzenie.
Najładniejsza lub najważniejsza bramka w karierze.
Ojej, no to jeszcze przede mną myślę.
Jak to się stało, że w ogóle zaczęłaś trenować piłkę ręczną?
Pochodzę z Rejewa, z małej miejscowości, więc tam nie było jakby innej możliwości. Fakt faktem, że mogłam grać piłkę nożną, no ale to bardziej taki męski sport.
No właśnie to gdybyś nie grała w piłkę ręczną, to piłka nożna?
Myślę, że tak.
Jakie masz plany po zakończeniu kariery?
Ciężko powiedzieć, bo jeszcze o tym nie myślałam. Myślę, że jeszcze hen, hen daleko.
Idol z dzieciństwa.
Nie mam. Nie miałam, o tak.
Więc nie miałaś, a teraz nie masz.
No teraz tak jak z perspektywy czasu to Luka Balo.
Co lub kogo byś zabrała na bezludną wyspę? Dobrze się zastanów.
Ciężko powiedzieć, bo nie odpowiem tak jak mam, to będę miała przerąbane. Nie, no nie wiem, nie mam pojęcia.
Opisz siebie w trzech słowach.
Wesoła. Nie wiem.
Która z zawodniczek spędza najwięcej czasu pod prysznicem i przed lustrem?
Pod prysznicem myślę, że Saloma, bo wychodzi ostatnia, a przed lustrem Daria Garej.
Dokończ zdanie, Andrzej Niewrzawa to trener.
Wymagający.
Dokończ zdanie, mało kto wie, że Magda potrafi.
Zbijać meble.
Pokażesz nam kiedyś?
Oczywiście.
I na koniec kolejna niespodzianka od kibiców. Tym razem urodzinowe życzenia i pięknego kwiatka otrzymała Magda Balsam.
Myśmy też się wbili na waleta.
Klubu kibica, wszystkiego co najlepsze, jak najwięcej bramek, jak najmniej kontuzji i żebyś tam miała wszystko, czego sobie zapragniesz. Dziękuję bardzo. I oprócz kwiatka mój mąż pracuje i robi ten, a wiemy, że to Jaśka ma tam dzieci, więc podarki.
Miłości. Pustą głowę.
Dziękuję bardzo. Przekazała dalej.